Kwestia ceny. Relacja z osobą o narcystycznych zaburzeniach osobowości to jak związek z heroiną. Najpierw pełen haj, uniesienia jak Himalaje, jazda na pełnym gazie, wesołe miasteczko, muzyczka, wata na patyku i oranżada z bąbelkami. Potem już tylko diabelski młyn, z którego nie można zejść. Góra dół, góra dół i znów góra, coraz większy niepokój, zaciśnięte na poręczy dłonie, pot na twarzy, grymas przerażenia, chłód i świadomość ciągłego spadania. Przemocowiec nie tylko zniszczy twoją psychikę, rozwali emocje, zmiecie w pył poczucie własnej wartości, naruszy zdrowie, rozpierdoli związki z innymi, wpędzi w długi, ograbi z dorobku i sprawi, że znikną pasje, dobra praca i ciepłe relacje z rodziną. On spowoduje, że na koniec będziesz zmęczoną, starą, brzydką kobietą, jak narkomanka po wieloletnim zażywaniu dragów. Ciągły stres, poczucie zagrożenia i emocjonalna huśtawka wpływa na ciało. Zaczniesz szybciej siwieć i będą wypadać ci włosy. Brak snu i płacz to podkrążone, zapadnięte oczy. Zła dieta, bo nie łudź się, sałatki zamienisz na pudełko lodów na pociechę i winko do snu, to przybieranie na wadze. Możesz też nie dojadać, bo zniknie apetyt, co na początku wydawać się może małym bonusikiem, do momentu, gdy dostrzeżesz, że z kościstością wcale ci nie do twarzy. Będziesz miała słabe, wiecznie łamiące się paznokcie, jeśli wcześniej sama nie ogryziesz ich do krwi. Pojawią się problemy skórne, zmarszczki, ziemista cera, bo nieprzespane noce, ciągłe zmęczenia oraz kawa i fajki zrobią swoje. Pojawią się problemy z zębami. Stres i ciągnąca się za nim, jak wielbłądy za karawaną, trauma wpłynie na sylwetkę, skulisz się, zgarbisz, zaczniesz ostrożniej się poruszać, bo mimo że ty ciągle masz nadzieję, twoje ciało nie ma złudzeń, że jesteś w niebezpieczeństwie. A czas mija nieubłaganie. Aby dokończyć bilans, zostało ci jeszcze jedno. Sięgnij pamięcią, jakim go poznałaś. Przypomnij sobie, jak z łacha zrobiłaś przystojniaka, dobrałaś okulary i fryzurę, ubrałaś jak człowieka, dbałaś, by schudł, przycinałaś bródkę, zamieniłaś jego rozdeptane kamasze w normalne buty, zauważyłaś, że dobrze mu w szarym. Prawda, że piękny z niego teraz Jolo?
Powiadają, że wirtualna księgowość w ostatecznym rachunku nie popłaca. Czasem trzeba ogłosić bankructwo i zamknąć kram. Policzyć i zapisać w rubrykach winien i ma swoje zyski i straty. Zaakceptować nietrafione inwestycje, pogodzić się z upadłością, skończyć tę pierdoloną działalność na dopalaczach, uratować co się da i w najlepszym razie wyjść na zero. Czy kolejna twoja spółka wystrzeli na giełdzie i przebijesz Elona Muska? Nie wiem. Ale jak mawiała Maria Czubaszek, jeśli jeszcze nie spotkałaś mężczyzny, z którym chciałabyś się zestarzeć, nie martw się. Bez niego też się zestarzejesz, tylko trochę wolniej. Opublikowano czwartego marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku przez Anita Deskiewicz, Mała Rzecz, Miłość i inne przemoce.